Wejdę na kanał Friza, bo jestem zajebiście ciekawy tego domu. Friz, bo Friz pokazuje ten dom trochę bardziej. Pokazuj, Friz.
Idziemy.
Witam serdecznie Komisję do Spraw Wypadków Drogowych.
Witam serdecznie, specjalista Krzysztof Poczciwy.
Witam. Za... Tak, zapraszam, zapraszam. Sytuacja trwa pięć minut, pięć minut.
Tak, okej.
Ja sobie tutaj, wiesz, wyjeżdżam z domku, patrzę tak, patrzę w prawo, patrzę w lewo.
Komentarii, kurczę.
Było rano, nigdzie mi się nie spieszy.
Droga z pierwszeństwem tutaj jest.
Nie przekraczam prędkości.
Droga z pierwszeństwem.
Jedziemy
Dobrze, dobrze, eleganckie zmiana pasa, tak.
Lewym pasem.
prawidłowo, przepisowo.
Kurwa, ale pas to nie kółko różańcowe.
No ale spokojnie, tak, wiesz, nie spieszy mi się, zobacz, jak wyprzedzam powolutku.
Tak.
To jest wszystko tutaj, wiesz, poranek piękny, nie ma co się spieszyć.
Tak jest.
Także jadę sobie na skoki spadochronowe.
Dobra, mamy zwężenie drogi, tak, oczywiście.
Tutaj jest zwężenie, tak.
Wiem, że do domu muszę skipnąć, ale jestem ciekawy, co się stanie.
Jedziemy sobie elegancko, cyk, pięknie, ta... Oj, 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 oj!
Oj!
Oj, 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 oj. No tam...
Wymuszenie pierwszeństwa przejazdu.
Oj! To jest właśnie to, ja zawsze to powtarzam. Pierdzieleni kierowcy najpierw, najpierw robią manewr skrętu, a później patrzą w lusterka. Kurwa, na odwrót.
Tam było y, zwężenie, więc oni po prawej jechali wolniej niż nawet mogli.
Tak.
Tam była osiemdziesiątka, myślę, że oni jechali sześćdziesiąt.
I...
Więc on mi zajechał, ja jechałem osiemdziesiąt pięć, nie miałem szans wyhamować.
No. Tak, no nie, nie miałem właśnie tak, tak, tacy są właśnie kierowcy.
Zobaczmy to jeszcze raz.
Dobra.
Teraz, on już teraz ściąga.
Pęknięta też. Że jest niepodłączona.
A
Poka dom, poka dom, poka dom, poka dom.
nic jeszcze, nic. Widziałem tylko wizualizację, więc wiem, jak powinien wyglądać, a jak wygląda. No właśnie, dobre pytanie. Kiedy jesteś youtuberem, ale, ale, ale kupujesz dom i chcesz robić w nim projekt i nie widzisz nawet go, nie znasz adresu, <laughs> żeby nie zobaczyć przypadkiem. Dobra, lecimy. Ale jazda. Chłopie, zajebiste. Pod względem prywatności mega fajnie, co? To jest takie tymczasowe, bo nie zdąży, nie zdążył nam y, normalny garaż. Piterek, zapraszam. <laughs> Bo tutaj stary ogród miał być też zrobiony. No dobra, bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy tarasik, jacuzza. Wow, wow. A, w ogóle tutaj jest y, balkon, nie wiedziałem. W sumie powiedziałem y, im, że nie ma balkonu w tym domu. <laughs> W sensie Gen Z, bo oni tu będą mieszkali.
On go kupił czy wynajął, wybudował.
Ej, zajebiście, w ogóle strasznie mi się podobają te płytki. Ja pierdzielę. Mega się stresuję, naprawdę się mega stresuję. Oż kurczę pieczone, co jest grane, ale zajebiście. Wow. Ja pierdzielę, ej, mega mocno to wy- wygląda wszystko.
Nieźle, co?
No stary, dojeba... Ej, przejeba to stary, co jest? Ej, dobra, ogród, muszę zobaczyć ogród, jestem mega ciekawy. Zajebioza, kurwa, ale jazda stary, swój własny dom. Naprawdę, mega mocno, podoba mi się bardzo. Ale jest przyjebanie, to tak wygląda mocno. To będzie dom, w którym będzie mieszkało Gen Z, słuchajcie, bo tego jeszcze chyba nie powiedziałem, dokładnie. Ten
Zastanawiam się, czy to też nie jest taki overkill, że będzie tu Genzi przez rok, gdzie będzie przez rok widzowie ogarnąć to, ale to przecież Friz kupił Patrzcie, wy nie patrzycie na to jako nieruchomość, nie patrzycie na to jako inwestycję. Chłop po prostu wybudował nieruchomość sobie taką zajebiście drogą, jako dom dla siebie, albo dom, żeby sprzedać, albo dom, żeby wynająć, albo cokolwiek. Na chwilę obecną jest w tym projekt, no ale dom później też będzie używany, co nie? W sensie nieruchomość w ziemi, inwestycja w nieruchomość czy w ziemię zawsze jest opłacalna.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Oho, szczypiorek, co to za reklama?
Szczypiorek podkreślenie. pięć złotych. Jo Mandzio, obczaj sobie po streamie, jak
Później zobaczę.
Projekt zaczyna
To dom dla jego rodziców, a przypadkiem dom dla jego rodziców nie był tego ten w górach?
masz czas, tworzy nam się nowe komentary na YouTubie. Jo Mandzio, obczaj sobie po streamie, jak masz czas, tworzy nam się nowe komentary na YouTubie youtube kropka com.
Bo ja zrozumiałem, że on dwa domy zrobił, że tamte, że... Czy to jest ten dom dla rodziców? To jest ten dom dla rodziców, czy tamten w górach był dla rodziców? Czy tamten w górach był wynajęty pod Gen Z i ten jest te, tego dla rodziców?
się, yy, właściwie to dzisiaj. Dzisiaj na kanale Gen Z jest ich reakcja, a zaraz zobaczcie reakcję ekipy na ten dom. A na kanale Gen Z jest reakcja Gen Z, bo się tu wprowadzają, też nie widzieli jeszcze nic. Dobra, ale jeszcze jest jedna rzecz. Chodźcie, bo tutaj to nie koniec, to nie koniec. Wiadomo, wiadomo, jakieś tam pokoje i tak dalej, ale tu za nami, tutaj, aha, tu jest kibelek. Ja, ale zajebiste w sumie. Jak to się odpala? Tu? Co ty mówisz, ale śmieszne. W tym domu aha, <laughs> jest również basen. I co jest w nim ciekawe?
Czy ten basen ma tam szafki?
To to jest basen i ma wygłuszony sufit, bo stwierdziłem, że skoro to jest dom youtuberów, to sufit musi być wygłuszony w basenie, tak? Jest też sauna, a tu właśnie prosto z basenu jest wyjście na, na tarasik.
Kurwa, sauna na tego, na kamienie. O, mrożon. A tu skrytykuję. Można było dać tego na przykład pół na pół. Pół zrobić na kamienie, a pół zrobić parową. Mm.
Sauna, a tu właśnie prosto z basenu jest wyjście na, na tarasik, no i jacuzzi na nas czeka, więc to jest zajebiste, że wiecie, wskakujcie sobie tu szybko, jest zimno, dobra, spierdzielamy już do domu. Aha, patrz to. I wrzątek ci leci.
O kurwa, zajebisty.
Ale będą sobie tu mieszkać, ale będą nagrywać. Zazdro. Ale w ogóle chillera tu jest, co jest, kurde? Ej, ten dom jest przemocny, naprawdę. Wow, ale tu jest ślicznie. Naprawdę to jest ślicznie, kurde. Na etapie jeszcze przygotowań tego domu, e, wybierania trochę wizualizacji i tak dalej, zmieniłem tylko jedną rzecz, a zmieniłem sufity.
Chojrak, dziękuję ślicznie za suba i Pyza również dziękuję za Prima.
Że jak widzicie są białe, a w wizualizacji były czarne. Właśnie to jest takie wszystko nieoczywiste, nie? Że mogła być tu zwykła lampka, ale nie, jest coś takiego walnięte, fajne.
E, fajne byłyby czarne sufity.
No i ledziki oczywiście też robią robotę zawsze. Tutaj właśnie, jak widzicie, są trzy pokoje, a miały być, to miały być dwa pokoje tak naprawdę, nie?
Fajne byłyby czarne sufity.
W sensie do, docelowo my powiększyliśmy tą górę, a ten pokój jako jedyny został taki, jaki jest, więc on jest Krótko mówiąc, dojeba. Z tyłu mamy za łóżkiem szafę. To jest też dobra opcja. Tutaj z jakimiś półkami też. Tutaj wiadomo, yy, takie zwykłe.
Ja wiem, że pom...
I to jest ciekawe,
Ja wiem, że pomniejsza pokój wizualnie, a byliście kiedyś w pomieszczeniu z czarnym sufitem? Bo ja byłem i zajebiście wygląda.
bo macie w pokoju yy, łazienkę własną. Za taką ścianą, <laughs> na której jest telewizor sobie wisi. Lubię bardzo takie właśnie a la marmur, coś takiego. To, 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 to ładnie wszystko wygląda.
O której planuję jakieś gierkę? Później, wiesz co? Około jakiejś dwudziestej pierwszej, coś w tym stylu.
Zajebioza, ej, ale się jaram. No niesamowite to jest, ja pierdzielę. Mój własny dom. Nice.
Nie? Obi-Wan bez ligi dzisiaj.
Szkoda, że ja w nim nie pomieszkam.
Ile, ile kosztuje? siedem milionów ten dom. Ty, powiem szczerze, jak patrzę na ten dom jako... E, po pierwsze, kosztował siedem milionów, bo mamy kurwa najgorszy okres na świecie e, do budowania domów. Wszystkie materiały budowlane są zajebiście drogie. E, a poza tym myślę, że dałoby się dużo oszczędzić, jakby e, nie były użyte właśnie... E, jakby niektóre materiały nie były użyte w oryginalnej formie, tylko byłyby użyte imitacje.
Friz X nasz nowy dom. X.
Wydaje mi się, że można byłoby ten dom zrobić dużo, dużo taniej. A też miałby aż takie wrażenie, by robił. Draczek, dziękuję za dwa miesiące.
No wow.
I Chomik, dziękuję za sto biców.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że tutaj jestem. Naprawdę. Niesamowite. Swoją drogą za niedługo będziemy robili ciekawą, limitowaną wersję napojów ekipy.
No chyba nie. No chyba nie będziecie. <laughs> Chyba nie będziecie robić. Chyba, Mrożon, nie słyszałeś newsów najnowszych, że no chyba nie uda się, nie uda się chyba zrobić tych nowych napojów.
Więc czekajcie na to, za dużo nie zdradzam. Jak na razie, na razie kupujcie te, bo są przepyszne. A tak w ogóle to ostatnio polubiłem truskawkę.
No już nie można.
Mówiłem wam, że... I właśnie dla mnie tym deserem jest, jest
Harada, dziękuję ślicznie za trzy miesiące.
Mandzio hej, wszystkiego dobrego.
Czemu nie można? No bo zdjęli im przecież, jest tego, roszczenie jest o nazwę napój ekipy i są zdjęte ze sklepów. Lodów nie można, nie napoje. A, lody, nie napoje. Myślałem, że napoje. Dobra, to ja pojebałem, przepraszam. Ale wiecie co? Jak lody przejdą, to napoje też mogą pójść. No. Ale, ale to, że lody zdjęli, to i tak jest X D. Lody, że zdjęli, to i tak jest X D. Trickpick, dziękuję za Prima.
truskawka. Też pół roku temu był no kloc betonowy i totalny rozpierdziel. Tak tej trawy, ni, nic tu nie było, nic, totalnie, nie?
I w pół roku? Ja bym nie dał za to siedem milionów, ale są programy, to czasem muszę wydać po trzy miliony, kupuję identyczny dom. No, szczerze, szczerze mówiąc, mi się też wydaje, że siedem milionów to jest trochę cena z dupy. Jest bardzo ogromna.
W sensie to jest pojebane, jak, jaka to jest wysoka cena i się zastanawiam, za co byłoby aż tyle.
To wszystko powstało?
No mniej więcej tak, mniej więcej w pół roku, no.
Widziałeś to dwa tygodnie temu?
Jeszcze cena działki, ale jeżeli ten dom jest troszeczkę poza, po, poza Krakowem, to nie jest aż, to nie byłoby aż tak giga dużo. A jeśli wydał mnie ale trzydzieści siedem milionów, żeby się nazywał, raczej wątpię, raczej wątpię. pięć minut od Wawelu, działka? Co? Nie wiem, jaka jest, ponoć jest bardzo blisko centrum. Dobra, jeżeli jest bardzo blisko centrum, to bym się nie zdziwił, jeżeli naprawdę to jest gdzieś w Krakowie i to jest dom nie na zasadzie, że to jest piętnaście kilometrów od Krakowa, czy dwadzieścia kilometrów od Krakowa, to ja bym pewnie zakładał, że działka kosztowała cztery miliony, a trzy miliony kosztował dom. I to wtedy ma sens. I to wtedy jak najbardziej się zgadza wszystko. Większość hajsu poszła na do takich tylko super udziwnione oświetlenia, głośniki, inne bajery. Jako osoba, która ma w domu dużo bajerów, mam e, zrobioną saunę, mam całe oświetlenie, wiecie, R G B W, e, mam jakieś dziwne materiały na ścianach, to nie kosztuje aż tak cholernie dużo. To, to jest drogie, ale to nie jest takie, wiecie, cena z kosmosu jak tutaj te siedem milionów trochę.
Ale śmiesznie widać, że tutaj e, ta trawa w kawałkach e, przyjechała. Tak więc moi drodzy, no jaram się, Jezu, jaka w ogóle droga to jest, że cztery lata temu gdzieś mniej więcej łapałem Pokemony z trąbą, a teraz mam swoją
Azbest i uran? Dokładnie. Ile mniej więcej sauna w mieszkaniu kosztuje? dziesięć tysięcy złotych. Nie, i się mieści normalnie w łazience. Dwie osoby, nawet trzy by się zmieściły.
chatę, w której robię projekt. No właśnie, a propos tego projektu. Yy, zapraszam Was, w opisie macie link do kanału Genzie i na tym
Taka Friza sauna myślę, że kosztowała z dużym piecem trzydzieści, może czterdzieści tysięcy złotych.
kanale od wczoraj pojawiają się filmy. Będą one prawie codziennie. Rozpoczynamy nową przygodę, nowy rozdział właśnie z tym domem dla zupełnie nowych influencerów, więc sprawdźcie, koniecznie zobaczcie i subskrybujcie kanał Genzie. A teraz yy, zaproszę ekipowiczów, zobaczymy, jaka będzie ich reakcja.
Czy używam? W zimie?
Najbliższy przystanek tutaj, to się zesrałem w spodnie w autobusie.
Prawie codziennie.
A tą historię opowiadałem dużo razy, ale lubię opowiadać.
A to wtedy co się skarpetką podcierałeś?
Tak. A, to wszystko jasne, tak.
A, to ta historia!
Dobra, reakcja ekipy chyba mnie nie interesuje super bardzo. Kable poszło o trzysta procent w porównaniu do tamtego roku, płyta O S B podrożała o dziewięćset procent, styropian podrożał o tysiąc dwieście procent, rybipsy o osiemdziesiąt procent. Ja pierdolę. Jak dobrze, że jedyne co mi zostało do wykończenia... Będzie mówił o tych głośnikach? A, dobra, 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 dobra. Jedyne co mi zostało do wykończenia to blaty zmienić na kamień ze sklejki. E, jeżeli ktoś, kurwa, robi se kuchnię i e, się zastanawia, czy sklejka jest na pewno ok, jest ok na jakiś czas, ale prędzej czy później będziecie musieli to wymienić, bo jest chujowa. Nie polecam.
Nie wiem, ale gdzie jest drużynka, no? Ty, co ja kupuję? Kolektora. Czemu ja idę w
Co suchar znowu zrobi? Złoczyńca. Jebany złoczyńca. Nie szanuję. Straszy biednego chłopaka. Anim Catboy, dziękuję za dziesięć miesięcy.
Siemka Pipoblasz.
Ja, ja pierdolę. Tylko Patec mógł to zrobić.
Wydaje ci się, jakbyś był na wsi, Ale stary, wydaje, jak, wydaje ci się, jakbyś był na wsi, ale stąd byś wystartował helikopterem i chłopie za dwadzieścia sekund jesteś pod Wawelem.
Zadupie, zadupie.
To jest tak blisko.
No.
Jest bardzo blisko. Bardzo
Okej, mówią, że jest bardzo blisko, no to ta.
Bardzo droga.
No to za lokalizację. Za lokalizację moim zdaniem. Aż tyle jest e, zapłacone.
Pokażę wam teraz mój zaawansowany system parkowania. A też mógłbyś?
Mogę.
No ja sobie wychodzę z fury, a to się samo parkuje, pozdro.
Nie, możemy tędy wejść, możemy wejść tędy, możemy tędy. Tu jest garaż.
Zobaczymy się?
Tak, już chodźcie, zapraszam.
Garaż?
O, ale ogromny, Karol, gratuluję!
Jeszcze nie umeblowany, ale wiesz, spokojnie.
Kuchenka.
Te jacuzzi, kurwa,
Winogronko, jak się położyli tutaj. Tak.
Ej, dobra.
Idźcie tam dalej, tam
Karol, y, czemu, y, czemu kochasz ich bardziej niż nas, nie?
To
No. O kurde, dobra, to jest już ten, to już, już, już. Już, już. Dobra, każdy pokój trzeba zacząć. Kibel.
W lewo.
Powiem tak, jakby tu luksusowo trochę. O kurwa.
Stary, nie.
Ale ładnie.
Wykorzystują Patec jako, niewol... Patec jako niewolnika. Nie, nie, Patec sam się zgłosił na niewolnika, on lubi.
Ile ty to robiłeś? Ile to robiłeś? Gratuluję, naprawdę, kurwa. To jak to wygląda tutaj, powiem tak, y, mógłbym tu mieszkać.
No i zajebiście, bo właśnie o to chodzi, że ten dom jest dla ciebie, Kuba.
O kurwa. Sto lat! Naprawdę, kurwa, zajebisty jesteś, nie? Nie wiedziałem, naprawdę, nie wiedziałem. Ale okej, może być.
No to otwórzmy szampana!
Jest!
Ale to jest fajne w tym domu na pewno, że jest minimalistycznie, ale jest tak ciepło. Zauważyłeś?
No i właśnie bez, bez.
Bo jest ogrzewane. No tak, wędka, wędka, szybko!
O kurwa, woda!
Tak, woda. To dla Nowcia. Bo Nowciu, ty też tu mieszkasz.
Kurwa, mi się wydaje, że polubię Gen Z jeszcze bardziej, kurwa.
Może tego nie się do nich zobaczyć, co tam robią, wiesz.
Ej, stary, wiesz, bo to są teraz tacy, to będą tacy młodzi, to tak do nich właśnie wpadasz na melanż, żeby nie brudzić u siebie na chacie, to...
Nie byliśmy tutaj w jednym pomieszczeniu, właśnie trąbeczka tu zmierza. W tą stronę to możesz, no.
O, możesz w dwie strony!
Wow.
Też mam takie drzwi.
Ale pięknie.
Ile ci kurwa czeka na takie drzwi?
Do jacuzzi, Do sauny, tam masz saunę, za wami jest
dziewięć tygodni.
Co ty pier... Działająca sauna, kurwa. Mają działającą saunę, kurwa.
Ej, co jest kur...
W ogóle ten basen przyjechał w jednym kawałku, to jest jed, jed, wylany jeden kawałek. Tego akurat nie będzie, bo to przeszkadza przy nagrywaniu, będzie twarz zasłaniało. Te lampy będą y, tam, przesunięte na, na tamtą ścianę.
Okej.
Te lampy będą ucięte i podniesione, bo też są za nisko. I w sumie to jedyne zmiany, jakie tu będą.
Rzeczywiście tak. Y,
A no tak,
To są tak bardzo, tak bardzo życiowe problemy. My tutaj jak będziemy ogarniać tą kuchnię, żeby dało jej się też używać do nagrywania, też będziemy musieli podwiązać lampy do góry.
ale bardzo mi się podoba wnętrze. Ej, dobra, wiem, że ten balkon jest po to, żeby kurwa dostać skoki do basenu z kulkami tam.
Chodźcie. Zgadza się. No i
To jest test youtubera, każdy kto tutaj będzie musi skoczyć kurwa.
Rzucam będzie pierwszy. Kurwa, jak to jest ładnie, co jest grane?
pierwszy pokoik. Najsik.
Wow.
Taki telewizorek ma tutaj wbudowany od razu.
Ej, co jest kurwa?
W ogóle każdy pokój ma system dźwiękowy, tam masz głośniki, więc połączysz to na przykład albo z telefonem, albo z telewizorem, coś takiego.
Okej, dobra, widzę ten głośnik, widziałem ten głośnik.
Zygzak, cyk.
Ja mogę, ja mogę im włączyć też coś na tym, albo mogę im mówić, bo ja... Kasia mówi tak, Karol, robimy nagłośnienie w całym domu, a ja powiedziałem tak, Kasiu, a będę mógł przez telefon im coś mówić, jeśli tak, to robimy.
Ej, stary.
<laughs> Ja mi mówię.
Masz dziesięć minut na wskoczenie do basenu, inaczej odpadasz z projektu.
Tak. Tak.
Ale fajnie, że jest mały pokoik, ale wszędzie mają szafy, nie? Że to wszystko ściany są szafy.
Wydaje mi się, Werka, że to zajebiste. Najważniejsze, żeby szafy były, kurwa.
Nie, no zobacz, no. Zagospodarowane wszystko.
Werka, jak, jak ja ci będę urządzał twój pokój, będą same kurwa szafy dookoła i będzie jedno takie łóżko jednoosobowe, tak.
No na podłodze jeszcze, że tutaj też.
Wyciągasz kurwa.
Podłodze szafa.
To zaraz
Uuuu! No to chyba nie mortalcia.
No, to jest chyba kurwa pokój szefa.
Strefa szefa!
Szefa, szefa.
O, to jest fajnie!
Chłopie!
Masz wannu?
Ja pierdzielę.
Mega mocny pokój. Tu jest prysznic, tak?
Tu jest prysznic, a tu jest kibel, nie?
Ale kozak.
Zajebista chata. Ale nie widzę jakoś giga dużo elementów do podjebania do siebie. Miałem nadzieję na większą inspirację. Ale fajna chata. Patec rzucił.